Bo zaraz dostaniesz liścia jak Orbit.
Rozkład jazdy jest znany, jazda z kurwami, bo zrobili z mordy kupę, a potem się zesrali. Rozkład jazdy jest znany, jazda z kurwami, wiem, że wam nie odpowiadam, bo nie gadam z frajerami. Rozkład jazdy jest znany, jazda z kurwami, bo zrobili z mordy kupę, a potem się zesrali. Rozkład jazdy jest znany, jazda z kurwami, wiem, że wam nie odpowiadam, bo nie gadam z frajerami.
Siedzę i czekam na to, co mi ludzie w życiu naobiecywali. Na szczęście zapisałem się w historii, zanim dałem sobie ręce uciąć za nich. Ostatnio ty z ekipą ponoć żeście mnie szukali.
Siemano widzowie, dzisiaj jest kolejny odcinek na tym kanale z Farminga dwadzieścia dwa z Kolończyków. No i widzowie, będzie dzisiaj część druga ze zbieraniu bel. Yy, dawno nie nagrywałem. Wtedy kiedy nagrywam, to wtedy to wrzucam, czyli... A nie, w sumie nie. Wy to widzicie ósmego lipca, a ja to nagrywam siódmego czerwca, czyli no, czyli... Czyli u mnie to będzie jutro. E, także widzowie, zostawcie suba, lajka, jeśli wam się film spodoba, a my idziemy tutaj sobie. E, najpierw to my musimy iść, a nie, na, najpierw to my musimy jechać, albo nie wiem. Dobra, może pójdźmy najpierw do sklepu, e, bo tam jest e, ten nowy sprzęciorek, ten nowy sprzęciorek tam jest fajny. E, i, i sobie nim dzisiaj będziemy jechać. O, ten fajny sprzęciorek. siedemnaście na godzinę jedzie. Jest elektryczny. No dobra. Jakoś sobie pojedziemy tutaj. O Boże, to jest zajmie wieki, nie wiem. Chyba robię, chyba, chyba będzie, widzimy się wtedy, kiedy tam będziemy, ale nie wiem, jakoś tutaj spróbujemy ugrać jakoś. Jest, jest teraz trzynasta, także jeszcze będzie trze-, część trzecia z tego. Będzie to dziesiątego. Tak mi się wydaje, nie, chyba, no chyba dziesiątego, tak mi się wydaje. Będę robić też daily na kanale Moreno, także będziecie mieć link do tego filmu, do, znaczy do tego, do tego kanału w opisie. No i jedziemy teraz sobie, mamy bardzo mało mamy pi-, pieniążków, także sobie to będziemy robić w styczniu chyba. Jak, jak chyba zasiejemy, chyba będzie jeszcze, czy, jeszcze będzie ten sezon drugi, sezon trzeci, a czy to jeszcze będzie, jeszcze szpakowcy będą, jeszcze polscy sąsiedzi będą. Ale to akurat polscy sąsiedzi będą rzadko. No i ja chyba już pojechę na to pole, bo tam będziemy pierwsze tam zbierać. Także już tam pojedziemy i sobie za chwilę tam Masejem sobie pojedziemy, czy tam nie, nie wiem, czy tam jadę chyba, chyba Masejem tam pojedziemy. No i będzie tutaj git. Jeśli chcecie odcinki też z tego, z Playki, bo jeszcze Playki nie mam, ale wtedy kiedy będę mieć... A nie, już mam Playkę.
Czekaj, bo ja teraz się pogubiłem. O, mam sześćdziesiąt F P S-ów, ale dużo. Znaczy, no, nie, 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 nie jest to dużo, ale mam limit na, na sześćdziesiąt, także jest do dupy trochę. No to jesteśmy już tutaj. No ładnie tutaj to wygląda. Ej, bo ja się chyba zakopałem. Pomocy. Pomocy. Dobra, widzowie, teraz sobie idziemy po nasze, nasze, nasz ciągniczek. Piękny. No, bo, bo naszego Masejka i sobie tutaj będziemy jeździć. Dobra, jedziemy. Będziemy już zbierać belki. Dobra, jedziemy. Ja tutaj nie umiem jeździć. Oczywiście, że nie umiem jeździć. Jeśli chcecie fi-, fi-, filmy z Playki, no to oczywiście zostawcie tam lajka, lajki sobie zostawcie, bo na razie, no. Dobra, jedziemy. I jesteśmy tutaj. Yy, sobie tutaj podjedziemy, tutaj się trochę zakopałem, nie powiem. Dobra, no to sobie tutaj już weźmiemy tak. No i sobie będziemy zbierać tutaj belki pomalutku, także już siadamy. Ojeju, dajmy to wieki. Dobrze, widzowie, już tutaj sobie ogarnęliśmy tutaj ostatnie, kurde, to się nie da jeździć trochę, także sobie tutaj pojedziemy, wjedziemy sobie tutaj tędy. Ja pierdzielę, tu się nie da jeździć. Dobra. Bierzemy to tak. Proszę, jak to będzie dobrze? Jest dobrze, dobra. Jedziemy. Dobra, jedziemy też z tym, bo nie chcemy, bo nie chcemy sobie już tutaj ten przeszkadzać, tak ten. Tam i z powrotem będziemy chodzić. Dobra, jedziemy, jak to ten jeździ, jak to buksuje. Wow. Dobra, jedziemy na następne tamte pole do traw. A nie, jeszcze mamy tamte jeszcze inne takie pole. To sobie tam pojedziemy teraz. Dobra, te, te, teraz sobie tam pojedziemy do tego ten, tam o, obok, obok kościoła, tak mi się wydaje, tam, tam, tam. Yy, chyba już tam będzie widać za chwilę. Nie pierdziel mi nawet. Dlaczego ja się wywróciłem? Dlaczego ja się wywróciłem? Bo ja nie mówię ry. Dobra, czekajcie, musimy to jakoś tutaj naprawić. Bo nie wiem, co tu się stało.
Ja pierdzielę. Dobrze, widzowie, już jedziemy. Trochę było tutaj do dupy. Ale jedziemy. Ważne, że jedziemy dalej. Fajnie by się jechało, je, jechało, jeździło się, fajnie by było na tym, na kierownicy, na kierce. Fajnie by było. No ale na razie tego nie mamy. Tutaj na razie nie będziemy robić. Jeszcze musimy ten, yy, tam słomę już widać tam. Potrzebujemy ten za chwilę zatankować. Także sobie zatankujemy. Już będę poza odcinkiem będzie. Jezu, jak tu wolno jedzie. Za gówno. Ja pierdzielę! Jak tu jedzie wolno. A za chwilę potrzeba zatankować i co? Za chwilę będziemy pierwsze tankowanko, tak szczerze. Bo nigdy nie tankowałem. Z tym wózkiem to chyba był zły pomysł, ale dobra, jakoś sobie tutaj prze przejedziemy. Dobra, widzowie, jesteśmy już tutaj. Eee, musimy tutaj jakoś to przejechać. Dobra, to musimy tutaj yy, wyłączyć, dać to w taki sposób. I będzie tutaj to tak. I sobie tutaj teraz wyjedziemy. Tak mi się wydaje. Tak myślę. A nie, bo to trzeba najpierw odpiąć pasę, ja pier. Nie to. Tu. Dobra, to musimy to super mocą. Tym się nie da jeździć, nie? Wiecie co, jednak będziemy to robić super siłą, bo nie da się jeździć. Yy, no i bardzo fajnie nam poszło tutaj. Z tym. Tam się wywaliłem to, bo w tym. Nie wiem, czy to nawet tyle jest. A nawet mi to nie interesuje. Po co mnie to interesować musi. Dobra, mamy. Yy, jeszcze potrzebujemy... Yy, jeszcze, jeszcze trochę tutaj tego potrzebujemy. Dobra, mamy tutaj. Jeszcze tutaj jest.
Wow. O dobra, proszę, no nie, no co tu się stało? Dobra, mamy. Y, jeszcze tutaj potrzeba ostatnie, no i, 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 i musimy teraz ładować y, trawę. Tam, tu trawa jest. Jest trawa, no i dobra, jedziemy. Zasuwamy to. I jedziemy. I to chyba teraz się wywali. Jak się wywali, to, to tego odcinka nie było. To ten odcinek nie trafi na YouTube'a. Tylko do wariatkowa. Dobra, yy, nieważne. Yy, jedziemy tutaj dalej. No ja pierdzielę, to musi stać, no. Serio. Serio. I właśnie do tego się tworzą korki. Dobra, jedziemy tutaj dalej. Pociąg tak w ogóle taka propos jedzie. Widać na mapce. Może tutaj to weźmiemy. Będziemy, będziemy mieć z głowy, tak mi się wydaje. Chyba tutaj. Dobra. Jeszcze będziemy, jeszcze weźmiemy tamto i będziemy mieć wszystko tutaj z głowy. Dobra, no to bierzemy pierwsze tu. Albo tutaj sobie damy na niżej. Ty, bo jeszcze tutaj nie jest wykorzystane, to bierzemy, tutaj dajemy. Tutaj też dajemy. No, będzie tego tutaj dużo. Z miarę dużo tych bel będzie. Dobra, będzie tutaj bardzo dużo bel tam. Yy, jeszcze sobie to jeszcze tam jakoś co tutaj załatwimy, gdzie by te bele dać. Chyba to już jest tego za dużo trochę. No stój! Jest! Stoi, dobra. Let's go. Stoimy. Bierzemy. Dajemy. Stój! No nie! Stój! Stoi! Ja pierdzielę, to jest najlepsza gra na świecie, nie? Yy, jeszcze tutaj mamy, no to sobie... A, jeszcze tutaj, jeszcze, jeszcze tutaj mam dużo tego. Yy, no to sobie damy. Yy, to tu, nie, to tu, o, dobra. Yy, I to sobie tutaj damy. Bo dużo tego jest z boku tego miejsca, dużo jest.
O, jeszcze, jeszcze sobie weźmiemy te tutaj bele. No i będzie wszystko tutaj gites. Tak mi się wydaje. Jeszcze, jeszcze będzie część trzecia, także, także no, będzie, będzie tutaj gites. Wszystko. A nie, tutaj coś wypadło. O nie. Mamy mały problem. Dobra, jest. Nie, nie wypadnie? Myślę, że mi się wydaje, że, że tak. <laughs> Jak to wygląda? Jak to wygląda? Przysięgam, nie mogę. Nie, no nie mogę, jak to wygląda. Ten, ten Masej tego za chwilę nie uciągnie, nie? Wie-, wiecie, ile to waży ton w ogóle? Takie trawa, tak, takie to wszystko tutaj. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, bierzemy to tutaj, jedziemy tutaj gdzieś na środek, zatrzymujemy się i bierzemy, to, to jest już ostatnie pole. Czekajcie. Tutaj mi się wydaje, że coś się zesrało. Ale dobra. To stój, no rób. Halo. Co się stało? Co tu się stało? No nie. Trochę się tutaj coś zepsuło. Mamy mały problem. O dobra, jest git. Nawet duży problem. Dobra, mamy bardzo duży trochę problem, bo za chwilę nie będzie paliwa i jak my pojedziemy? Przecież to jest najmocniejszy ciągnik na mojej gospie. Jak, jak, jak my pojedziemy wtedy? Nie ma szans. A lawecie? A, o, a tak, przecież ciężarówkę mamy. No przecież. Przecież w taki sposób my możemy po-, pojechać. Jak my to tutaj damy? Przysięgam, że ja mam tutaj mega dobre pomysły i ja wiem, co robię. A trochę jednak nie wiem, ale dobra. Yy, no to tutaj jeszcze mamy dwie. No nie gadaj, no trzy. Naprawdę tego tak dużo jest. Ajajaj. Będzie trochę lipka. No nie. Czekajcie, musimy to jakoś na logikę zsiąść. To tutaj jakoś po-, położyło się tak. Żeby to się tutaj jakoś położyło. Dobra. Nie, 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 nie. Stop, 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 stop. Tak, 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 tak. Dobrze. Dobra, git, jest git, jest git.
Proszę, no nie! Czekaj, musimy to jakoś normalnie tutaj to dać. Aj. Nie, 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 ja naprawdę nie wiem, jak tutaj to dać. Może to trzeba z drugiej strony, z drugiej, z drugiej strony jakoś tutaj. Ja pierdolę, druga strona już jest, kurde, tak poturbowana, że normalnie się żyć nie da. Dobra, najwyżej to tej beli nie będzie, ale nie wiem, nie, no musimy jakoś tutaj gdzieś dać to, tą belkę. Dobra, niech będzie tak. Jak spania, to będzie dupa. Ojoj, no to już będzie ciężko z dojechaniem, ale widzimy się, kiedy dojadę. Dobrze, widzowie, jesteśmy, już jedziemy tutaj na gospę, już prawie tutaj jesteśmy. I będziemy tutaj za chwilę tankować. Jak się tutaj nam uda tutaj to wszystko przymanewrować i chyba nam się to nie udało. E, co tam? Mamy tryb Pudziana. E, S, S. Dobra, mamy. Dobra, no bier, jedź. Dobra, jadmy. Dobrze. No to już jesteśmy tutaj. Yy, dobra, gdzie my to dać? Gdzie, gdzie by te bele dać, tak szczerze? Dobra, tutaj sobie. I za trzy, dwa, jeden. Pyk! O kurde! Jak to wygląda? Dobra. Yy, to tutaj gasimy już silnik, żeby się paliwo nie marnowało. Eee, chyba tutaj tego już nie damy. I dobra, tu, tutaj to damy, bo tutaj jest dużo miejsca, także tutaj będziemy to dawać. Dobra, bierzemy pierwsze. Pierwsze tutaj będzie. Tutaj będzie, o nie. No to mamy problem mały. Dobra, chyba będzie tutaj git. Dobra, chyba będzie git. Tak mi się wydaje, będzie git, dobra. Yy, bierzemy to tu, kolejna. No nie wierzę. Dobra, bierzemy to tu. Kolejne tutaj to. I to damy tutaj obok siebie. Dobra, jest git. No to widzowie, widzimy się, kiedy wszystko będzie tutaj gotowe, co ja zrobiłem. Dobrze widzowie, tak to wygląda, kiedy wzięliśmy same, same, samą trawę, same baloty z trawy. I teraz będzie tutaj to wygląda, jak będziemy tutaj z, ze słomy z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć tego jest, także y, myślę, że to nam szybko tutaj minie.
No i myślę, że tutaj będzie tutaj takie szybkie, tutaj mi się tak wydaje. Yy, no i tutaj to robimy. I teraz będzie tutaj na górze, tak mi się wydaje, no zrobimy to na górze. Yy, no i będzie tutaj to szybko tutaj zrobione. Dobra. Tutaj bierzemy, tutaj myk, cyk, pyk. Dobra, myk, mamy. Dobra, widzowie, mamy tyle, teraz tylko pięć, także widzowie, yy, super będzie tutaj, tutaj szybko my to robimy. Yy, ja to szybko tutaj robię, tak szczerze. Yy, no i my tutaj to przesuwamy, w taki sposób to robimy. Yy, no i no i widzowie, yy, i właśnie widzieliście pewnie na początku yy, trailer Wixy, yy, także ona będzie na kanale Moreno, na kanale Moreno, do którego będziecie mieć link w opisie do tego kanału. Yy, no i no i co tutaj? Tutaj bierzemy, a robimy, robimy. O kurde, ale żem to skiełbasił. A dobra, walić, to, to będzie, a w sumie to fajnie też tak wygląda, jak będzie tutaj tak to leżeć obok siebie, tutaj tak, tak tu. To tutaj damy jakoś. O, będzie to git. Tak mi się wydaje, że będzie to nawet lepiej wyglądać niż to, yy, niż na górze. No weź to odstaw, dobra. Yy, no to będziemy to tak robić. Trochę żem to zepsuł, ale też naprawiłem. No i myk. A, myk. O nie, do sąsiada wyrzuciłem, no to fajnie. Ale sąsiad się, się nigdy nie wścieknie. A, a ile w ogóle mamy tej trawy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Wow. jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście mamy tego. No nie powiem, też się opłaca tę, tą trawę mieć. Yy, ale tu jeszcze mamy to tam, to jeszcze to mamy tutaj, czekajcie, pokażę. Tutaj trzeba wziąć, iść trochę do tyłu z tym. No jeszcze mam tutaj trawę, czyli czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. dwadzieścia trawy aż. Także widzę, to jest bardzo dużo. dwadzieścia trawy mieć na gospodarstwie, ale no, będzie, będzie zawsze na przyszłość. Także już widzowie skończyliśmy, także sobie idziemy tutaj co jakoś gdzieś odstawić. Tutaj jeszcze może w drugim sezonie będzie jakiś, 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 nie wiem, ale to drugi sezon będzie dopiero, dopiero jakiś, nie wiem, kiedy indziej będzie.
No i co? No i idziemy. Na, na razie będziemy się musieli skupić na moim daily na kanale Moreno. Także widzowie, subujcie, łapkujcie, a ja się będę już z wami żegnać. Fajnie tutaj sobie, żeśmy sobie spędzili czas. Yy, no i dobra, no to tutaj sobie damy, może. A sam, sam Masej będzie... Hmm, gdzieś sobie tutaj odłożymy. Samego Maseja. Sobie damy może tutaj, albo do krówek sobie damy. Tak, może tak. Albo nie, do krówek może nie. Yy, bo tam coś też będzie potrzebne. Tak mi się wydaje, będzie tutaj coś jeszcze potrzebne. Yy, no i co? A czekaj, czy to są kolejne silosy? Tu nie ma silosów, tak mi się wydaje. Ja, to nie są silosy. To co tutaj jest? Co tutaj jest? A, zwierzęta! Zwierzęta pięćdziesiąt. Tutaj mleka na razie nie ma. A to dopiero będzie, tam dopiero. Yy, także widzowie, ja się już będę z wami żegnać. Fajnie sobie tutaj spędziliśmy sobie czas w farmingu. No i co widzowie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach już za dwa dni. Narka!